Tu Wojciech Cejrowski, za chwilę premiera studia Dziki Zachód. Tymczasem krótkie ogłoszenie. W tym tygodniu w moim sklepie na www.sklepkolonialny.com trzeci naturalny kosmetyk o 33% taniej. Chyba 3%. Kto mi to podłożył te kartki? Jakie 33%? Wy macie towar luksusowy sprzedawać za darmo teraz? Co jestem, święty Mikołaj? www.sklepkolonialny.com.
Zaczynamy studio Dziki Zachód.
Studio Dziki Zachód.
Jest po drugiej stronie oceanu Wojciech Cejrowski. Dzień dobry.
Miało być za godzinę, pisał do mnie Krzysztof Skowroński.
Ale nie dostał odpowiedzi na tego maila. To już od razu zapowiedzmy, że za tydzień studio Dziki Zachód będzie od godziny 18 do 19. Tak będzie wyglądał poniedziałek, tak będzie wygodniej, bo nie będzie...
Jesienna ramówka.
Jesienna ramówka, żółte i czerwone liście na drzewach szybko spadają. Szykujemy się na trudne miesiące.
To jest okropne, że liście są żółte i czerwone. <clears throat> Ani Chin, ani komunizmu nie lubię. A już szczególnie jak jest żółto-czerwone, czyli komunistyczne Chiny, to nie lubię, więc powinniśmy jakoś tak pracować, żeby liście były w innych kolorach jesienią. Od razu niech się robią brązowe, nie wiem co, no.
Trzeba
A nie, bo to Barack Obama, to też nie bardzo.
apel Wojciecha Cejrowskiego o to, żeby pomalować liście i wtedy ta jesień będzie przyjemniejsza.
No dobra, a jeszcze zacząłeś mówić o tym, że będzie z jakiegoś jeszcze innego powodu wygodniej, że to nie jest zmiana dla zmiany o 18 od przyszłego tygodnia, tylko że to będzie spowodowane czym?
Będzie to deser popołudnia wnet. 2 godziny popołudnia, a potem my spotkanie z Wojciechem Cejrowskim i dzięki temu jakaś logika w tym wszystkim będzie. Logika, poszukujemy tak jak Milo Kurtis poszukuje logiki, bo jest Grekiem, tak i my za jego przykładem tej logiki poszukujemy też w świecie z Wojciechem Cejrowskim.
Wiesz co? Są tacy w Grecji, którzy poszukują metaksy albo fety, niekoniecznie logiki. <laughs> Nie wiemy, do której grupy Milo należy. Tam filozofów było niewielu w Grecji, a reszta pożerała oliwki i popijała trunki.
Ale wystarczająco dużo, żeby odcisnąć piętno na całej historii myśli.
No dobra, to zamknijmy ten temat. Do przyszłego tygodnia będzie o 18:00 studio Dziki Zachód i będziemy na deser, czyli ja proponuję, że ja będę kwaśny, tak jak owoc jakiś w deserze, a ty będziesz tłusty. Owoce, desery są tłuste, jakaś bita śmietana albo coś takiego, więc ty będziesz tłusty, ja będę kwaśny i słodko-kwaśno-tłusty deser zrobimy.
No dlaczego ja mam być akurat tłusty, a nie kwaśny? Co to takie?
Bo ja nie chcę być tłusty. Bo ja nie chcę być tłusty, a z natury jestem kwaśny.
No to będziesz wiśnią w takim razie.
<laughs> Czereśnia wolę być. Czereśnia. Wolę czereśnię od wiśni.
No panie Czereśnia, w takim razie proszę powiedzieć, co tam w pana głowie, jeżeli czereśnia ma głowę, co tam w tej głowie piszczy.
No dobra. W mojej głowie ciekawe spostrzeżenie się wczoraj pojawiło. Już kiedyś to słyszałem, ale jakoś mi weszło i wyszło z głowy. Ktoś w telewizji powiedział, że nie wie, czemu Barack Obama się chwali tym, że jest pierwszym murzynem, który był prezydentem Stanów Zjednoczonych, skoro on nie jest murzynem. On jest w 50% biały. I cała rozmowa toczyła się, to była krytyka Obamy za różne jego czyny, ale przede wszystkim za dzielenie Ameryki na białych i czarnych w sytuacji, gdy on powinien i miał okazję do tego, żeby łączyć Amerykę. Bo on był 50-50, 50% biały, 50% czarny. I mógł taką kartą grać, ale wolał grać kartą czarny przeciwko białym. No to takie spostrzeżenie, bo marksizm w Ameryce, amerykański marksizm rośnie, chiński marksizm rośnie też w Europie, gdzie dzielimy ludzi i nie wiem, państwo pewnie to obserwują, no podziały, jakie nastąpiły w ciągu ostatnich 5 czy 10 lat pomiędzy PiS-em a PO, to są dużo ostrzejsze podziały niż były kiedyś za czasów, kiedy był PSL, SLD i tam i inne jeszcze rządy. Wtedy owszem podziały były, ale napięcie tego podziału, elektryczność wbudowana w to, że my jesteśmy w opozycji do was, była zupełnie inna. W tej chwili nasz przeciwnik, to ja nie od siebie mówię, tylko obserwuję z boku. W tej chwili przeciwnik to nie jest ktoś, kto ma inne poglądy, inne koncepcje wobec moich. No po prostu inne. I ja się nie zgadzam z jego koncepcjami. W tej chwili z powodu tego, że on ma inne wobec moich koncepcje, to on jest złym człowiekiem. Taka jest definicja. Kiedyś w Ameryce też tak było, że demokraci z republikanami no mieli inne koncepcje dotyczące tego, jak gospodarkę wzmocnić, że demokraci uważali, że trzeba ją wzmocnić poprzez pewne pomocowe programy dla klas najniższych i oni wtedy się podniosą i staną się klasą średnią i wtedy wszystkim będzie lepiej w Ameryce, bo zaczną płacić podatki, a w tej chwili na razie im trzeba pomagać. A republikanie mówili, a my mamy koncepcję odwrotną, obniżmy podatki.
I oni sami się zaczną wspinać, ci wszyscy biedniejsi, na wyższe pozycje społeczne, bo więcej im w kieszeni zostanie. To były dwie różne koncepcje, które ze sobą dyskutowały. W tej chwili dyskusja na ten sam temat kończy się stwierdzeniem, że republikanie są bez serca, bo chcą sobie obniżyć podatki, a nie oglądają się na tych biednych ludzi. Czyli są złymi ludźmi są. Natomiast demokraci to też są źli ludzie, jak dwie strony się kłócą. I u nas złym człowiekiem jest Kaczyński i złym człowiekiem jest Tusk. Do tego żeśmy doszli, że już nie rozmawiamy o żadnym meritum.
Doszliśmy,
Tylko oni są źli ludzie, bo będą was mordować chcieli, zrzucać staruszki ze skały, różne brzydkie, zarażać was będą chcieli. Wszystko co brzydkie. To jest zły człowiek do wytępienia. I to jest ten marksistowski podział.
nie wiem, czy to są refleksje po tych słynnych urodzinach. To mnie bardzo zdziwiło, jak długo mogą trwać urodziny jednego dziennikarza w mediach, te urodziny Mazurka. Oczywiście skończyły się tym, że nawet poseł Platformy, który sobie zrobił fotografię z byłym ministrem zdrowia, może nie znaleźć się na listach poselskich, że posłowie składają samokrytykę, mówią, jak zły jest ten PiS, jak oni sobie zdają z tego sprawę i że to, że poszli na urodziny, to był ich wielki błąd i wielki grzech, za który bardzo przepraszają, że już nigdy więcej nic takiego się w ich życiu nie powtórzy, tak wstrętnego, tak ohydnego, tak paskudnego, że oni po prostu pobłądzili już więcej, już teraz mają drogowskaz, już więcej nie pobłądzą i nawet na Wielkanoc mazurka nie zjedzą na znak tego, że są winni temu, że poszli na te urodziny.
I co nam to przypomina? To są seanse samokrytyki, nienawiści wobec samego siebie i wobec mojej byłej klasy politycznej, wobec moich byłych znajomych i przyjaciół. Seanse nienawiści wobec samego siebie i samokrytyka charakterystyczne dla marksistowskiego systemu za czasów Stalina. Czytaliśmy to do 20 lat temu, gdyby ktoś czytał na lekcjach historii jakiś młody człowiek, no to mówi, no absurdalne zachowanie, jak ludzie mogli się tak zachowywać. A w tej chwili mamy kulturę kancelowania ludzi. Wśród młodzieży też się zdarza. Mamy odlubianie, mamy znikanie z Facebooka i z Twittera, nawet prezydent Stanów Zjednoczonych może być wykasowany, nie istnieje. I mamy to, co opowiedziałeś przed chwilą. Był na imieninach i teraz mężczyzna wziąłby to na klatę i powiedział, no ale odwalcie się ode mnie, poszedłem na imieniny, to nie znaczy, że zdradziłem partię od razu, naszą PO. Tylko spotkałem się z tymi pisiorami na imieninach, Mazurek zapraszał, Mazurek postawił, poszedłem, co ja, sprawdzałem listę gości i jak ja przyszedłem, to ja miałem wyjść, żeby pisiorom zostawić wolne pole do emablowania Mazurka. No mężczyzna jakoś by sobie z tym poradził. Z jakiegoś powodu poszedł i kiedy szedł, to się pewnie domyślał, że będą i z lewej, i z prawej. Tylko nie domyślał się, że sprawa wypłynie i nabierze aferalnego charakteru. Ale jak już nabrała, to damage control na tym polega, Są nawet w Ameryce specjalne firmy dla polityków. I nawet jeden serial, Skandalus, czy jakoś tak się ten serial nazywał po angielsku, powstał w oparciu o los hipotetycznej jednej takiej firmy, która zajmuje się czyszczeniem brudu. Jak polityk się w coś wpakuje, no szef telewizji polskiej po pijaku jedzie samochodem i go złapali. No to natychmiast dzwoni do swojej albo do znanej sobie firmy, która się zajmuje wyczyszczeniem tej sprawy. I tam są fachowcy, którzy mówią, weź od razu na klatę, to jedno popołudnie w mediach będzie i potem wszyscy o sprawie zapomną. Albo idź w zaparte i my ci pomożemy, żeby nic z tego nie było. To są różne podejścia do sprawy. Akurat wspomniany przeze mnie Kurski, szef telewizji, wziął na klatę wtedy, kiedy go złapali po kielichu. Od razu nie kręcił. Natomiast pamiętamy całą plejadę polityków, którzy kręcili. I nie tylko polityków, postaci. No, w sytuacji, kiedy poszedłbym ja do Mazurka, a byłbym z PO, to jako mężczyzna spełniony brałbym na klatę i powiedział, ej co? I to, że byłem w jednym pomieszczeniu z pisiorami, to mnie dyskwalifikuje? Przecież w Sejmie siedzimy z tymi, słowo na g, z tymi, siedzimy z nimi w Sejmie i do tego samego kibla chodzimy w Sejmie i na tej samej komisji siedzimy z nimi, z tymi samymi mordami w Sejmie, więc co za różnica, że poszedłem do Mazurka i te same mordy były w tym samym pomieszczeniu ze mną. No tak by się mężczyzna zachował, a oni w samokrytykę idą, czyli są słabi. Natomiast ten polityk, który składa samokrytykę, nie po nazwisku go nie wymieniłeś, ale jakiś tam składa, on zagrożony jest tym, że nie będzie wpisany na listę. To powinien natychmiast stać się zwolennikiem likwidowania list. Bo teraz on coś zrobił, to on wobec swoich wyborców powinien to wziąć na klatę. Natomiast on się boi, że go szef partii z listy wykreśli. To jest taki jawny przykład też tego, że my nie mamy w ogóle wpływu na to, kto nami rządzi. Bo listę konstruuje bądź dekonstruuje jakiś aparat partyjny i ten polityk się boi. Tu mamy pod szkłem powiększającym pokazany przykład, w jaki sposób polityk się boi, kogo się boi. Nie boi się wyborców, nie boi się reakcji wyborców, a tego powinien się bać. Wtedy my mamy wpływ na niego jako wyborcy w naszym okręgu wyborczym. On się nas nie boi, on się boi jakiegoś gościa, którego nie wymienia z nazwiska, nie wiemy w ogóle kto to jest, jakiejś partyjnej komisji się boi, która go skreśli z listy. No to znaczy, że koncepcja tych list jest wadliwa, bo ona ustawia sprawę i widzimy tutaj eksperymentalnie, że ona ustawia sprawę w taki sposób, że polityk odpowiada przed wyborcami, nie wstydzi się na przykład tego, że poszedł do Mazurka, nie wstydzi się wobec swoich wyborców, tylko tłumaczy się wobec swoich partyjnych bonzów. Amen.
Amen. Tak, ty by...
To jeszcze Mazurka możemy omówić jako takiego, bo on jest dziennikarz i my załóżmy jesteśmy obaj dziennikarze w tej sytuacji, w której teraz jesteśmy. No ja jestem bardziej komentator. Dziennikarz, który nie jest komentatorem, a pan Mazurek robi wywiady z tego co wiem, czyli nie występuje we własnym szole jako postać z poglądami, tylko jako odsysacz poglądów osób innych. No, czyli klasyczny dziennikarz. To dziennikarz, czy dziennikarz powinien się na imieninkach przy wódce spotykać z politykami? Moim zdaniem jest coś w tym śmierdzącego. Powinien swój program zmienić natychmiast na program opinii, na show, taki, w którym on ma, tak jak Janek Pospieszalski czy Tomasz Lis, ma własny show pod własnym nazwiskiem i wiemy od początku programu, jakie poglądy ma prowadzący. Czyli prowadzący reprezentuje pewną opcję, swoje poglądy przyniósł do tego programu i to jest jego punkt startowy. To już wtedy nie jest dziennikarz, tylko to jest komentator polityczny. No coś takiego. A pan Mazurek cały czas jest dziennikarz. To dziennikarz chyba nie powinien. To nieetyczne jest, żeby się na wódkę spotykał z gośćmi swoich programów, bo potem nie będzie ich dociskał.
No, moim zdaniem jedno i drugie mogą, ale nie muszą mieć coś ze sobą wspólnego. Robisz urodziny, zapraszasz, śmiejesz się, a potem pozostajesz. Nie ma to na ciebie żadnego wpływu, tak jak powiedziałeś.
Ale to znaczy, że któreś z tych dwóch jest teatrem. Krzysztofie, zastanówmy się nad tym teraz. Bo albo nieszczerze pijesz wódkę interesownie po to, żeby ich oswoić, żeby potem zadawać im trudniejsze pytania w twoim programie, no albo nieszczerze prowadzisz program, skoro jesteście oswojeni w domu przy wódce. Skoro jesteście kumplami, to mi potem jest naprawdę kumplowi jest trudniej zadać trudne pytanie.
To jest prawda. Jeżeli dojdziesz do etapu skumplowania się z politykiem, no to wtedy oczywiście jest trudniej zadawać trudne pytania, ale jednocześnie to nie wyklucza zadawania trudnych pytań, bo jak twój polityk kumpel, a to się przecież zdarza, że kumple są w polityce, no bo w końcu żyjemy w jednym mieście i mamy, nie wiem, wspólnie kończyliśmy studia, to nie znaczy, że masz mu przebaczyć, jak jest w nim jakaś wina.
Mhm. Tak.
Poza tym między kumplami powinna być szczera rozmowa. Szczera rozmowa zakłada dążenie do prawdy, więc ja bym się nie czepiał, krótko mówiąc.
Dobra, ale to jedno założenie musi być na początku programu. Jeżeli mój kumpel, którego znam ze studiów, przychodzi do mnie do programu, to ja muszę w pierwszym zdaniu tego programu objaśnić widzom, że naszym punktem startowym są te studia dawno temu i my się prywatnie się kumplujemy, a teraz zaczynam rozmowę i niech państwo uważają, jeżeli będę za miękki wobec niego, bo go lubię. Ze studiów go lubię. No nabroił, chcę go odpytać, ale jeżeli będę miękki, to proszę wziąć poprawkę na to, że no, kumplujemy się od czasów studiów i graliśmy w piłę razem jeszcze. To powinno być ujawnione, kiedy mówimy dzień dobry temu politykowi.
A oni w telewizji bardzo często są per pan do kamery, natomiast prywatnie są Ryśku, Maćku.
No to jest w pewnym sensie narzucone formą, w której występujemy, panie redaktorze, tak? Do ciebie też czasami mówię, proszę pana, a nie mówimy o tym, że a tu poznaliśmy się, nawet nie wiem, kiedy my żeśmy się poznali tak na dobrą sprawę.
Bo już to wszyscy wiedzą.
Dawno temu.
Poznaliśmy się nie w parku, w ogrodzie botanicznym, tylko tam, no tam gdzie Chopin jest, tylko obok.
Ujazdowskim.
Za płotem jest. Nie, to było na ławeczce piaskownica dla dzieci, tam jest tak trochę bliżej ambasady amerykańskiej ten park, a on dalej tam idzie w stronę Łazienek.
Tak było. Rok 2002 albo 2003, gdzieś w tych okolicach. Dobrze, poczekaj, bo forma, proszę pana, występuje. No dobrze, coś mamy jeszcze a propos. Były bale dziennikarzy, o to chciałem powiedzieć. Były bale dziennikarzy.
Proszę.
Lata 90., może one do tej pory trwają, nie wiem, ale to było miejsce, gdzie ci dziennikarze hurtowo spotykali się z politykami i jest gra. I myślę, że tak samo jest w każdym z możliwych miejsc na świecie, że są takie momenty, kiedy, no właśnie, no i to i co?
Są. W Ameryce też są bale dziennikarze i są bardzo sławne niektóre z tych bali. Natomiast to jest sytuacja jawna wtedy. To jest bal dziennikarzy, na który zaproszeni są politycy i tam są też kamery, więc wiemy, w co wchodzimy. Natomiast jeżeli <laughs> urodziny pana Mazurka są jakoś tajne i potem wyciekają jako sensacja, to tutaj była zła ustawka, bo powinien je ogłosić w mediach, że mam urodziny i zapraszam wszystkich polityków od sasa do lasa, zobaczymy, którzy przyjdą. Wysłałem zaproszenia do oto lista wszystkich od sasa do lasa, którzy u mnie bywali w programie. To jest wtedy uczciwy bal. I nie byłoby całej tej afery.
No to w takim razie uczciwie posłuchamy jakiejś piosenki i potem przejdziemy do bardziej uczciwych i może zajmujących tematów. Co masz na półeczce?
Mam na półeczce coś, co chciałbym, żebyś rozpoznał, kto to komponował. Powinieneś znać te dźwięki. Jak usłyszałem tę melodię, to tak skrobałem się w głowę długo, mówię, kurde balans. No przecież znam ten utwór, kurde balans.
Chopin.
Kto to jest?
Studio Dziki Zachód.
Chłopcy z Liverpoolu?
Tak, Beatlesi to byli, tylko zagrani w Kentucky przez producentów bimbru w stylu muzyki bluegrass. Ale tak, to chłopcy z Liverpoolu byli. Lennon i McCartney komponowali ten utwór, a taka ciekawostka, że zagrane w zupełnie innym stylu.
A tacy zdolni, prawda?
Tak, no i mam tego więcej, ale nie powiem ci, czy to będzie dzisiaj. Do parlamentu wpłynął, nie wiem,
Ale więcej, więcej bimbru z Kentucky, czy więcej Beatlesów?
wszystkiego. Mam jeszcze bimber z Białegostoku i okolic i z Białej Podlaskiej, to w Polsce go trzymam, <laughs> natomiast
Ducha puszczy?
bimber to duch puszczy to po polsku, a tutaj moonshine, czyli księżycówka, bo przy księżycu trzeba robić. Zawsze w Kentucky było tak, nie wiem czemu, że pędzenie bimbru było zakazane. Chyba do tej pory jest zakazane. To jak na Amerykę dziwaczne, bo powinno być dozwolone. W Polsce jest dozwolone pędzenie bimbru teraz i to ta sfera wolności mnie jako libertarianinowi bardzo się podoba, bo rząd nie powinien się wtrącać w zasadzie w nic. Bardzo mało powinien mieć pola do popisu rząd. Pola, w którym my, obywatele, oddajemy kawałek swojej wolności. W sprawie akurat pędzenia w moim ogródku to w ogóle nie powinni się wtrącać. W sprawie handlowania moim własnym bimbrem też nie powinni się wtrącać. Jak sąsiada zatruje na wątrobę, to on może sobie do sądu pójść w procesie cywilnym, a nie w procesie karnym, czyli urzędowym. To ja mam takie podejście, więc nie powinien się rząd w zasadzie w nic wtrącać, co je moje.